Wolność, możliwość realizowania samego siebie, mogę robić, co mi się żywnie podoba i nie, nie liczyć się z konsekwencjami wobec drugiej osoby.
W mojej ocenie model życia singli to często model wybrany. Mam wrażenie, że w ostatnim czasie staje się to nawet chyba trochę modne.
W dużej części Polski ze względu na konserwatyzm polskiego społeczeństwa single są traktowani jako osoby, którym się nie powiodło w życiu. Nie przyjmowane jest do wiadomości to, że to jest ich wybór.
W Polsce jest ten katolicko-prawicowy trend do budujmy rodzinę, to jest najlepsza rzecz, jaka jest w ogóle na świecie i odrzucamy wszelkie inne aspekty ludzi żyjących w społeczeństwie.
Nie słyszałam o niczym takim, żeby były jakieś uruchomione programy albo projekty ustaw związane z ułatwieniem życia singlom.
W kategoriach podatkowych tak naprawdę nie mają żadnych przywilejów. Prawnych w zasadzie też nie.
Ja nie sądzę, żeby można było mówić o jakiejkolwiek dyskryminacji. Były kiedyś instytucje, które można powiedzieć jakoś uderzały w osoby samotne, słynny podatek bykowy, ale to jest jednak już zamierzchła przeszłość.
Na pewno singlom jest trudniej w pewnych udogodnieniach, które są przygotowane dla rodziny, ale taki wybór czasem podejmują świadomie. Czasem też życie w samotności nie jest wyborem, a, a jakąś sytuacją losową, życiową.
Utrudnienie dla singli jest pod kątem wzięcia kredytów. Dużo większe prawdopodobieństwo przysługuje parze, małżeństwu.
Jeżeli chcę na przykład założyć nawet nie rodzinę adopcyjną, ale nawet jeżeli chcę być rodzicem zastępczym, to mam z tym duży problem.
Czy formacje skupiają się na jakości życia singli? No, wydaje się, że jednak większy nacisk kładzie się na politykę prorodzinną.
Bycikowe i tak dalej, i tak dalej. Bardziej mi się wydaje, idzie to w stronę rodziny niż, niż tutaj dla osób samotnych.
Polityka państwa ma być mega prorodzinna, ale tak naprawdę tych ludzi się totalnie nie przygotowuje do tego, żeby w ogóle chcieli zakładać rodzinę.
Mówi się o rodzinie dlatego, że rodzina jakby ogniskuje wszystkie problemy społeczne. Mówi się dzisiaj szczególnie o spadku demograficznym Polski.
Instytucja rodziny zapewnia państwu przetrwanie. I to, że dla rodziny są pewne preferencje, to wcale nie oznacza, że osobom samotnym z tego tytułu dzieje się krzywda.
U nas w Polsce jakiekolwiek, że tak powiem, czy rodzina, czy single, czy geje, czy, czy nie wiem, czy heteroseksualni, no nie, nie jest, to są jakieś tematy poboczne, najważniejsze są drogi, euro.
My nie nadążamy w przeciwieństwie chociażby do Francji, Holandii nad tymi trendami, że dużo ludzi po prostu chce życie spędzić samotnie.